Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was przepyszne mini chałki. Bardzo smaczne, proste w przygotowaniu, wychodzą mięciutkie. Polecam, zróbcie na śniadanie, do śniadaniówki lub po prostu na co dzień. Zapraszam na przepis. A oto lista składników. Mamy tutaj mąkę, żółtka, ciepłe, ale nie gorące mleko, rozpuszczone masło, cukier, cukier wanilinowy, drożdże i wszystko będziemy sobie musieli razem połączyć, ale najpierw zrobię zaczyn z drożdży. No więc wymieszałam sobie drożdże ciepłe, ale oczywiście nie gorące mleko i cukier. A teraz zaczyn i wszystkie pozostałe składniki wymieszałam sobie w misce i porządnie wyrobiłam ciasto, które teraz odstawię na około 40 minut. Tak jak widać, jest mięciutkie, a po wyrośnięciu będzie jeszcze fajniejsze. No i jeszcze kruszonka, masło, mąka, cukier, to sobie wszystko dokładnie mieszam, najlepiej za pomocą ręki. No i kruszonka jest gotowa. Ciasto również po wyrośnięciu jest fajne, mięciutkie, elastyczne i będziemy sobie tworzyć takie mini chałeczki. Zaraz Wam dokładnie powiem, jak je robię. Kroję sobie ciasto na mniejsze kawałeczki, a dokładnie sobie wałkuję takie malutkie wałeczki i tak wygląda już gotowa, przygotowana chałka. I teraz popatrzcie na technikę, jak dokładnie to robię. Tutaj sobie splatam właśnie z jednej strony od spodu do góry i z drugiej strony również od spodu do góry i na górze tutaj, jeśli zostanie mi trochę ciasta, to sobie odrywam. No i wszystko sobie ze sobą porządnie łączę, formuję. No i tak wygląda właśnie gotowa bułeczka. Naprawdę bardzo prosto. Piekarnik nagrzałam na 220 stopni. Smaruję sobie bułeczki, można jajkiem, a ja akurat mlekiem i będziemy sobie tutaj na końcu dawać naszą kruszonkę. A teraz pieczemy około 20 minut i mini chałeczki są gotowe. Polecam, są naprawdę smaczne, zróbcie koniecznie.